Kolei. Przed południem bardzo dużo słońca, bezchmurne niebo nad województwami południowo-wschodnimi, trochę więcej chmur nad północnymi regionami, ale przed południem nie powinno padać. W drugiej części dnia już pojawią się opady. Będą one związane głównie z burzami, aczkolwiek na północy kraju dzisiaj raczej bez burz. Tamten deszcz będzie niewielki. Mocniejszego opadu spodziewamy się na Dolnym Śląsku i w Wielkopolsce, zwłaszcza w południowej części Wielkopolski. I tutaj te burze mogą dzisiaj być faktycznie gwałtowne z mocniejszym deszczem i porywistym wiatrem. Burzowo po południu będzie też w górach. Natomiast spokojnie i sucho dzisiaj od Podlasia przez Mazowsze, ziemię łódzką, Małopolskę i Podkarpacie. Wszędzie w ciągu dnia powinno być bardzo ciepło, powyżej 20 stopni, od 23-24 w północnych regionach do 28 w południowo-wschodniej części kraju. Wiatr na ogół słaby, po południu może być umiarkowany, tylko podczas ewentualnych burz będzie porywisty. Ciśnienie wysokie, po południu może trochę się obniżyć. Warszawskie barometry mają pokazać 1005 hektopaskali. Jutro jeszcze cieplej, na południu Polski nawet do 30 stopni. No i w tym upalnym powietrzu będą się rozwijać burzowe chmury. Jutro tych burzowych chmur ma być zdecydowanie więcej niż dzisiaj. No i burze będą gwałtowne. To wszystko o pogodzie. Za chwilę Sławek Siezieniewski i Michał Zawadzki porozmawiają o sporcie. Zapraszam.